Mamy dzisiaj imprezę klubową, prezentację wszystkich zespołów, zarówno młodzieżowych, jak i pierwszego zespołu seniorskiego. Dla najmłodszych zawodników przygotowaliśmy atrakcje stricte sportowe, czyli rywalizację, mecze e, dla najmłodszych żaków, e, dla orlików, e, konkursy żonglerki, jak i też mamy gościa specjalnego Kacpra Gutowskiego, naszego wychowanka, aktualnie bramkarza Lechii Gdańsk, któremu będzie można postrzelać karne, postrzelać rzuty wolne.
Byłem tutaj wychowankiem w Wdy Świecie, spędziłem tutaj rok w klubie. Na sparingu z Lechią zauważył mnie trener Akademii Lechii Gdańsk. Zostałem zaproszony na testy i zmieniłem klub na Lechię. No teraz aktualnie jestem trzecim bramkarzem w Ekstraklasie, w zespole seniorów i gram w Centralnej Lidze Juniorów U dziewiętnaście. Bardzo tęsknię za miastem, za tym klubem. Bardzo fajnie tutaj było. Zżyłem się z wszystkimi. Pozytywne, pozytywne jak najbardziej przeżycie.
W tej chwili nasza sekcja razem z pierwszym zespołem liczy blisko dwieście siedemdziesiąt zawodników. E, pracuje u nas siedemnastu trenerów e, i łączymy w sekcji e, piętnaście zespołów e, od najmłodszych grup piłkarskiego przedszkola do piłki seniorskiej.
Wda Świecia mocnym punktem bywa w swojej historii. Mamy nadzieję, że to, co dzieje się w tym sezonie, rozświeci i znowu przywróci blask naszemu miastu, przynajmniej jeśli chodzi o piłkę nożną.
że ten powrót do wyższych rozgrywek będzie czymś trwałym, a nie tylko epizodem. No ale trzeba też powiedzieć, że Wda to miejsce, w którym oprócz piłki dzieje się dużo innych dobrych rzeczy, o których nie zawsze pamiętamy, a warto. Warto z nimi wychodzić nie tylko do mieszkańców Świecia, ale właśnie do mieszkańców całego powiatu, którzy oprócz Wdy często innej oferty w danych dyscyplinach nie mają.
No tak jak już mówiliśmy, piłka nożna to przede wszystkim rywalizacja sportowa, ale piłka nożna to wielka wartość. Myślę, że i wierzę głęboko, że mamy spory wpływ na rozwój dzieci, na wychowanie dzieci, czyli kształtowanie charakteru, kształtowanie pozytywne naszych zawodników. Także nie tylko sport, nie tylko rywalizacja, ale również wychowanie.